I nice.
No.
Halo, halo.
Boże, Kinga!
Halo, halo.
Miałam najlepszą drzemkę w życiu, Kinga, naprawdę. sześć godzin spałam.
No nic, trzeba iść.
Chodźcie, ja was Zaprowadzę do ucieczki.
Po kartę, po kartę, tak.
Przyzwyczaiłam się do bycia plagą w poprzedniej rundzie, że zapomniałam, że przecież mogę sprintować.
<laughs>
I się dziwiłam, czemu ka kanał jest taki szybki.
<laughs> Jestem szybkością, jestem prędkością.
Już pewnie ktoś był, więc już nic nie ma.
Tak. Tak, w stu procentach.
The light containment zone decontamination process will occur in T minus fifteen minutes. All biological substances must be removed in order to avoid
Hmm.
A, chociaż mamy ucieczkę.
destruction.
O, jest ucieczka, ale nie ma karty. W którą stronę? W łazienkach?
O, kibel.
No. Zamknięty. O, jest broń! Broń.
Wow.
I nic, i nic, nic oprócz broni.
Kto ma broń? Mikulia?
Nie, nie, nie.
Ilia?
Ja się brzydzę przemocą.
Ja mam, no.
Ilia tutaj, no, Ilia jest groźna.
Groźnie.
<laughs>
O, hej!
O, się przestraszyłam.
O, i sandwich naukowiec.
Dawaj kartę, dawaj kartę,
Dajcie.
Tak, dawaj kartę.
dawaj kartę.
Trzymaj.
Dawaj.
<laughs> Ale gang w ogóle?
Apteczka gratis.
To te przedmieście Warszawy.
Ja pierdzielę.
A w zamian możesz z
<laughs>
Jak coś, to tam są kolejni.
nami uciec, chodź.
O.
Nie w tę stronę!
Ej, nie, nie idźcie tam, tam są psy, tam
Nie w tę
A,
są psy.
stronę! Nie w tę stronę!
a, to nie, to nie, to nie. Nie do końca.
Ma ktoś kartę do wyjścia? My byśmy stąd wyszli.
Sandwicha, sandwicha nie
Przekonana.
Nie, mamy tylko...
zabijajcie jak coś.
Mi wystarczy.
Błagam.
Mam kartę do niczego, tak na...
Ale się... Uważaj, dawaj, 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 chowaj, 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 chowaj.
Ja pierniczę.
Proszę, otwórzcie ktoś.
Ale została mi zabrana karta.
Weź.
Chodźcie, wejście.
Nie otwieraj.
Cześć, Wicher.
Siema.
Nie tam.
Chyba jako jedyni.
Uratowałem wam życie chyba przynajmniej na chwilę.
Chyba tak.
Słuchaj, za to, że uratowałeś nam życie, mogę ci się oddać.
Dziękuję, dziękuję.
O! Jak fajnie.
Myry, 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 myry.
O kurczę.
To później.
Ja nie, ja nie mogę na przykład.
Cześć, Barto.
Siema, Barto.
Barto, nie wiem, czy bym tak wychodził.
<laughs> Ja nie jestem tak wdzięczna, jestem mniej wdzięczna.
Daj, Barto, idź, idź do przodu, idź do
Co tam się dzieje?
Bardzo tam są pieski.
przodu.
A, pieski są.
Tak.
Kurde. Dobra, idę.
Bo i nie ma? Nie, tam są dalej.
A masz dobrą kartę?
Nie, nie,
No mam piątkę
To
ej, no ktoś musi
mam.
chodźmy.
być testerem.
O kurde.
Kurde.
No właśnie, no kurde, to... Szybko zamykaj, zamykaj, zamykaj.
Kurwa, nie chciał kliknąć, jakie głupie. Ale się bawicie dobrze.
O co chodzi? <laughs> Ale w ogóle kruszym wyszedł.
Ja się przestraszyłam, to była paniczna...
To było piszczeć.
Pieski.
Ja bym piszczał głośno, jakbym zobaczył pieska, ale on w sumie tak wziął mnie tak zwanie od dupy strony.
Mmm.
Mm. Mhm.
Ale w tym złym znaczeniu, że go nie widziałeś.
Myślicie, że na przykład Barto żyje jeszcze?
Jak to?
Czy coś tam? Coś tam?
Myślę, że nie.
Nie?
No właśnie, ja mam nadzieję, że Kruszym żyje.
Bo właśnie Barto ma tam piątkę, jak zginął, to można sobie...
Mam nadzieję, że nic mu się nie stało.
Masz, tu masz kartę.
Ja... No, no, masz. Ej, panie piesku, czy Kruszym żyje?
O, dziękuję, tam jest piesek.
To jest
Dobra,
To chyba znaczy nie.
dobre pytanie.
czy Kruszym żyje? Halo, halo.
Nie, to chyba znaczy nie.
Czy ktoś ma z was głos Kruszyma?
<laughs>
To chyba pisk Kruszyma, więc chyba nie żyje.
Masz... Nie, to nie jest pies Kruszyma.
Na pewno?
Kru... Po...
No tak.
Powiedz coś po Kruszymowemu, po podlaskiemu.
<laughs>
Podlaskiemu.
<laughs> Nie powiedział nic, czyli Kruszym żyje.
O!
Albo drugi go zjadł.
Albo drugi.
<laughs> A przyprowadź drugiego.
Co robimy?
No nie wiem, no generalnie słabo jest tak siedzieć przez całą grę tutaj.
Przyprowadź drugiego tutaj.
Ale słabo też zginąć.
Nie no, fajny gameplay, pogadajmy o czymś.
A macie jeszcze jakieś itemki?
<laughs> Co? Pograjmy w karty.
Dobra, mamy karty, tu Uno, dobra, wygrałem.
<laughs>
I Makao.
<laughs> I Makao.
I myk czeski remis, dobra.
A.
Halo, panie piesku, możemy się dogadać jakoś?
A. Czemu stoicie pod drzwiami?
Danger.
Tak, to jest taki smutny gameplay w ogóle.
Light containment zone overall
Mi się nie podoba.
Prawda.
Mi się nie podoba.
decontamination in T
Taki
No to jak ci się nie
minus ten
spocony, bez sensu.
podoba, to proszę.
minutes.
Eee!
No nie podoba mi się taki gameplay, taki spocony.
O, hej. Ej, no
No taki
Siema, Adrian.
nie. No, ale Zeno, no.
spocony gameplay, no nie mogę, no ej.
Już nie wyjdź, no nie, nie, nie otwieraj mu.
No i co teraz?
Mogliśmy go zamknąć tutaj z nami.
No fajnie.
No tak.
dwadzieścia H P mi zjadł do dwudziestu i sobie poszedł. No taki właśnie fajny.
No nieźle.
No, ale strategia, kurde.
Fajny kolega. No fajny kolega.
<laughs> Tak powoli, powoli.
Machnął łapą i sobie poszedł.
Ej, dosłownie machnął na to łapą. Ej, wróć, panie piesku.
No, no nie, nie każ, nie każ mu wracać. Musimy się stąd wydostać.
Taś, taś, taś.
Nie, to jest zły pies, to jest jakiś nie, ten, niezaszczepiony.
Otworzyć?
No właśnie nie wiem, kurde. Nie podoba mi się taki gameplay siedzenia.
Dobra, otwieram.
No właśnie, zaszczepiony, zaczipowany.
Tylko nie biegnijcie, żeby nie słyszał kroków może.
Czemu?
Kurde.
Co on było?
O, widzę wyjście. Zamykam to. Zbieram to. O kurczę. O kurczę, Kruszym. Mówili, że twojego głosu nie wzięli. Kurde. Biedna Kruszymka. Hmm.
Mobile Task Force Unit Epsilon designated Lima two has entered the facility. All remaining personnel are advised to proceed with standard evacuation protocols until an M T F squad reaches your destination.
W którą stronę?
Awaiting recontainment of three S C P subjects.
Hmm. W którą stronę do entrance'a, no? Dom? Nie, to jest elewator.
Dobra, idę tutaj i włączę ten przycisk. Może też coś znajdę przy okazji. O! Mogę się wyleczyć, dobra, O P. Wezmę dwa T. No i co? I lecimy dalej. Co, gotowy? Chcę to włączyć teraz. dwadzieścia trzy. Kurczę, trochę boję się tą windą, ale no dobra. Wiedźmy z powrotem. Co mogłoby się stać? Co może się stać, widzowie? Tu są te windy, no cały czas je mijam. Halo? Ja chcę się wydostać z pla... Halo?
Siema. Były tu pieski. O kurwa.
Chodź.
Ciężko być cicho, kiedy otwieramy jedną wielką bramę.
Wiem, wiem, zamykam ją już. Zamykaj po sobie drzwi.
O, ale też to otworzę, bo czemu nie?
Nie możemy mieć ten, nie możemy mieć, wiesz, żadnych śladów. Tędy? Dobra, nie wiem.
Nie wiem, <laughs> nie mam pojęcia. Tutaj są otwarte, więc idę.
Też nie wiem. Dobra, zamknijmy jeszcze tak, żeby myślał, że nie wiadomo, w którą stronę idziemy.
Tutaj, tutaj, tutaj.
O, tutaj. Dobrze, dobrze, dobrze. Chodź, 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 chodź. To jesteśmy my fypami?
Ale słyszałem, Mikulia, że chcesz do mnie dołączyć.
No właśnie tak, właśnie chciałam pytać, w kim jesteśmy, kim będziemy, <laughs> ale już widzę zdecydowane.
Tylko musisz schować kartę, bo cię nie mogę skuć.
Tak, poczekaj tylko.
Możesz ją... A no tak, bo tak ją wypuścisz. No nieważne, co tu przyjdziesz po nią.
O,
Każdy ktoś ukradnie, jak się zrespi. O, Quick chyba wywaliło mu grę, bo widzę, że włącza znowu.
a, to trudno. Tak? O, jednak Quick została po nim broń.
No.
<laughs> Myślisz, że M T F to dobry wybór, że nie będzie samych tych? Dobra, wierzę ci.
Czuję... A, nieważne.
<laughs> Jak czujesz w kościach.
Nie mam pojęcia.
<laughs> Dobra, strategicznie.
Zrobimy to w taki sposób.
<laughs> Siema.
Siema. A w sumie głupotę zrobiłem, że pierwszy poszedłem. A, nieważne.
A, nie ufasz mi. Dobra, mam pełna. Ja idę po swoją kartę i granaty.
A.
Nie wiem, jakim cudem to przeżyłam, tak szczerze. Mm.
O, co tam?
Chodź, chodź. No, podniosłam swoją kartę, wymieniałam.
Masz radio? Bo ja wyrzuciłem swoje.
Mam radio? Mam radio.
To weź zagadaj, czy ktoś jest.
Halo, ktoś żyje? Na radio?
Czyli nie.
No, nikt nie odpowiada. Co znaczy, że trochę nieprzyjemnie jest. Ja biorę granat w ręce, nie pierdolę się.
O, tak.
Będę rzucać. Dobra.
To jest drugi. Nie, wydawało mi się, to gate jest drugi.
Za blisko chyba. Ciutka.
Nie mogą być tak blisko.
No.
Się zrespiły parę razy. Tu jest. No, to są w miarę blisko.
No, ja... Ojejku, myślałam, że coś ktoś...
<laughs>
Nie wiem, jak ja się wydostałam, w sensie z, tam, z tamtej sytuacji
No.
Two
na początku
O,
out
jak klasa D, ale...
generatory, to może ktoś jeszcze żyje.
Eee, no właśnie ja zrobiłam generatory dwa wcześniej.
Oho, jeden martwy.
Znęcają nade mnie.
O. Ja odpaliłam dwa te, dwa, odpaliłam dwa guziki. Ej, ja odpaliłam dwa guziki. I tyle. No.
O.
Gdzie będzie jej sandwich? Po trupach do celu.
A, tak, po trupach do celu.
O, nie.
O, ktoś był.
No.
A czy ktoś był?
Rzucę granat, jak go zobaczę blisko i idziemy.
Idzie tu.
Fajnie jakby na Teslę wszedł.
Hm.
Light containment zone is locked down and ready for decontamination.
O kurde. Ktoś nie strzelaj, posrało cię.
The removal of organic substances has now begun.
Mandikaro chyba znalazłem. Do mnie strzelał.
Tak? Czemu Batnika rozstrzelał? Przecież walczyłem przeciwko pieskowi. Są rzeczy ważne. No ej, uważaj, bo pskie... Ej, Batnikaros!
To Barto, to nie był Mandikaro, to był Barto, Barto, żeś to zjebał, byś mnie zabił spokojnie.
A, Baro. Bardzo... Bardzo po pierwsze, czemu w ogóle się rzuciłeś na nas? W sensie my nie chcieliśmy cię zabijać.
No to już jego wybór był.
No, naprawdę, akurat my nie zabijamy.
Ja byłem skłonny do współpracy.
Weź to może to jego.
Ja nie umiem tym bić, ale wezmę.
Ja też nie, ja też nie. O, czapka niebitka fajna.
O.
A. Byłam i mnie nie ma.
Nara. <laughs>
O, i to było na tyle.
A i to tyle mojego życia. O, że jestem taka chora.
Dobra, mam fajnego Jailbirda, którego nie umiem używać.
E, odpalamy generator, chodź tutaj. Chodź, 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 chodź.
Gdzie? A tu?
All
Dobra.
Tak, bo tu chyba się odpala, w sensie ja nie ogarniam.
generators have been
Ta, tutaj, tutaj, no.
No. Odpalimy dla, dla dobra drużyny.
Ciekawe, czy nie jest odpalony.
No nie wiem, właśnie trzeba zobaczyć.
Jest, dobra, <laughs> nieważne.
O, myślałam, że ktoś włączy. Dobra. No to chyba powinno się zaraz... No to wracamy chyba na powierzchnię, nie?
No to chyba, no właśnie, no, tak nie widzę innego wyboru.
<laughs> Ale z pałką.
Jeśli wrócimy w ogóle, bo już się pogubiłem trochę, nie będę kłamał.
Dobrze. No, ja też, a jeszcze pies na nas... To nie było w... Tutaj ślad krwi.
Chyba w tę stronę? Tutaj zabiliśmy kolegę.
Tu, tak, tu zabiliśmy Barto, więc wydaje mi się, że... Znaczy ty zabiłeś, bo ja nie poplamiłam, <laughs> tak.
Ja, znaczy ja zimną krwią rozstrzelałem.
Czekaj, tu jest ten. A ja pamiętam, to było winda tędy i...
To jest ten, Tesla.
Tak, ta Tesla i tu? Tak, tutaj no.
O! Łatwo.
Odpalamy to. Nie pamiętam, jak to się szło, ale wiem, że były blisko siebie.
Nie pamiętam. Ale było blisko. <laughs> Chyba nie w tą stronę. O, coś strzela.
Nie, to skręćmy.
Nie podoba mi się to.
Tutaj. O.
O, właśnie.
Alpha Warhead emergency detonation sequence engaged. The underground
Biegnę, biegnę, tylko staminy mi braknie.
Dobra, musimy to znaleźć. O, mi też.
Chyba tutaj było.
T minus ninety.
O, no.
Ono?
Chodźmy. Oj, to ja mi się nie podoba, bo mam, miałam wrażenie, że to było pomarańczowe, jak wchodziłam.
<laughs>
Zamknij się, proszę. <laughs> Dobra.
Pytanie, kto z nami został.
Proponuję Dave.
<laughs> Oho.
Dave, ja bym ją nazwała, nie wiem.
E, spokojnie!
Eee!
E?
Poddaj się! Podaj się!
Ej, ja też się
Sorry.
Wychodź, wychodźcie, wychodźcie, bo pojedzie winda i was załatwi!
poddaję, ej, ja też się poddaję. Też się poddaję.
A no tak, zapomniałem o tym.
Ej!
Też się poddaję.
Eee, a ten co tu robi?
Hamuj się, kurwa!
Ej, też się poddaję, też się
Ej, tam jest broń,
Hamuj się!
poddaję, też się poddaję, też się poddaję, też się poddaję,
To nie ja.
Hamuj się!
też się poddaję, też się
Cofałem ściągać.
Patrzcie, jeszcze tu mam, pak.
poddaję, też się poddaję, też się poddaję, ale nie wiem jak.
Się!
Wiker,
A.
Idziemy raz,
podnieś tą
A.
raz, raz, raz,
broń.
Bo miałam czapkę
raz, raz, raz,
Co?
niewidkę.
Czemu?
raz, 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 raz,
Miałam
No podnieś.
raz, raz, szybko.
czapkę niewidkę, dlatego.
Nie.
Wy, wyprowadzamy, wyprowadzamy, raz, raz.
Ej, a w sumie to było śmieszne, jakbym rzuciła was granatem, jak miałam czapkę niewidkę.
Ej, nie idziemy do środka?
Było w sumie śmieszne. Ej.
Nie idziemy do środka?
O.
Czemu?
O! Nie ja byłem,
E, o lewej
Ja, to ja, to
to nie ja byłem.
A.
ja, to ja.
Dobra.
Kurwa. Się przestraszyłem.
Dobra, Wiker.
Co?
Dobra.
Albo idziesz, albo dostaniesz pałą.
Eee,
Ej, można coś zabijać na czapce niewidce?
O.
Ładuję.
ale jaką pałą?
Coś rzucać?
Dobra,
Pamiętaj, ej,
kurde.
dobra, spokojnie, spokojnie.
Mir.
Co to?
Ej, ktoś strzela.
Co to?
Ej, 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 co?
Ej, no spokojnie.
Ej, ej, gdzie?
Kto strzela? No nie wiem, kto strzela.
Też nie.
Pewnie któryś z chaosów, bo się zrespiliśmy.
Co nie?
Ej, zrobiliście już boom?
ktoś z nas sto procent.
W sensie boom zadziałało, czy nie?
Właśnie, nie, nie wybuchło, bo wyłączyły to.
Nie, no, to było czerwone, jakby było boom.
kurde.
Czekaj, macie apteczkę fajną? O, macie.
No to trzeba wracać, ej, no to trzeba wracać i ten, i puf, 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 puf.
Pójdziemy, coś zrobimy?
No trzeba wracać i ten, odpalić generatory, ej.
Chyba nie.
Was.
No.
Chodźcie.
Tak, ale tak się da?
Będzie łatwiej, tak, bo wtedy będziemy wam ufać.
Ale tam się strzelają, nie wiem, czy ja chcę się lespić.
Nie obchodzi mnie to. Dostaję zaraz pałą!
Zrespimy się z wami, nie ma problemu, spokojnie.
Nie.
Szybko!
Nie bij pałą, bo zginę.
Szybko, bo w dupę dostaniesz.
A wy...
Raz, raz, raz,
Nie bij pałą, bo zginę.
Nie, zostaw, nie wkładaj mu tego w dupę, nie!
Nie!
O Jezu.
Ładuję się, ładuję się!
Nie.
Nie! Zginę.
Biegnij!
Zblokowałem się. E.
Ej, nie, nie da się.
No.
Aha, to niezłe zaufanie. Ej, możemy tutaj sobie wchodzić, patrz, co jest.
Zabawa, a co tu jest w ogóle?
Nie, jakaś ta.
Ta, no bo nie ma, bo to na plugin jest, myślałem, że ten plugin jest. Dobra, Mikulia, poczekaj, mam nadzieję, że tajemniczy, no mam nadzieję...
A. Jesteśmy w stanie się wydostać.
A, dobra, zostaliśmy sami, jesteście skuci.
Ja nie potrzebuję broni, jak mi nie ufa, jak mi nie ufać, jak mi nie ufacie, to ja nie muszę mieć broni, ale chcę, <laughs> ale chcę mieć chociaż kartę, żeby móc klikać te generatory, ja mogę się poświęcić.
Jesteście skuci, no trudno, teraz pokażę swoją prawdziwą naturę.
Chcę, żeby wybuchła placówka.
Pokażę wam sztuczkę. Patrzcie, odwróćcie się.
Nie, no ja chcę, żeby <laughs> Nie.
Nie, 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 wracaj, wracaj, wracaj.
Eee. No, patrz,
O.
Wracaj, ale ciemno.
strzelają się tam twoi bracia.
O kurwa, mam przesrane.
No.
Um.
O kurde.
No nie, dobra.
Ja się boję.
O, poczekajcie, nie załatwiłem was, nic wam nie zrobiłem, więc nie
Nie mamy broni, jesteśmy... Przecież nic nie
To
możecie.
robię.
prawda.
Ja, ja się ukryję w czapce i uciekam stąd, nie?
Przecież nic...
Otwórzcie mi drzwi.
Awaiting recontainment of three
Oni tu przybiegną.
Jakie drzwi?
P subjects.
O kurde, ja w ciemnościach tutaj stoję. O nie.
O, o, idą.
Proszę, zostawcie nas!
On jest na czapce, ucieka!
Proszę.
Gdzieś tu był!
O nie no.
A, to są nasi, a to dobrze. Już myślałam, że miałam traumę.
Pomocy, rozwiążcie mnie.
<laughs>
Już się rozwiązuję.
Jakbyś nie uciekał, to bym cię rozwiązał.
Dziękuję.
Dobra, gdzie jest Imir?
Co to było?
Bo na czapce niewidzialce uciekł.
Komuś się matka chyba dowie.
Gdzie jest Imir tutaj?
Kurde, Imir Szoty ucieka? No nie.
No, Imir szoty na czapce.
O, i
Oj, oj, oj.
A, chuj.
żarówek ktoś rzucił.
Potrzeba jakiejkolwiek broni. Jakiejkolwiek broni.
Ale fajnie.
Co ty robisz?
Śpię, bo noc jest, śpię jest.
Mimir. A no tak. O, już nie.
Jakakolwiek broni.
O, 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 dobra, sorry.
Kurde, no. Nie wiem, w sensie...
O, za darmo tak? Ale fajnie.
No właśnie, ja nie mam żadnej broni, nie mam nic.
Mam jeden H P ogólnie, fajnie.
O, masz też coś? Tutaj ja wezmę tą chociaż.
Czekaj, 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 czekaj,
Aha.
Co to?
Wezmę jeszcze to.
O.
Siema.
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 Ogólnie...
To to, to, to. Siema. Siema.
O, Kinia Rebelia, ale spoko.
Nie jestem związana, ktoś mnie
No nie jesteś, weź sobie co chcesz. Dobra.
Nie!
Kinga, jak chcecie zmartwić, to nie działa.
To jest To nie działa, Kinia, niestety, więc musimy na zaufanie, Kinia.
To chyba trzeba egzekucję wykonać.
Nie, na zaufanie.
Dobra, na zaufanie.
Na zaufanie, tak.
Na zaufanie.
Na zaufanie. O kurde, to szybkie zaufanie, Kinia. <laughs> O kurde.
Potrzebuję atencji, guys.
Ucieka.
Różne
Czemu są trzy pieski?
A, Dobra, ej, bo, bo, bo on tu jest, on tu jest.
Wiązać ludzi.
Dobra, druga karcia. Karcia jest stroma.
Stój!
Mam karciarzem. Tak, ale muszę ulepszyć. Mam tą taką, wiesz. O, niefajną. Jaka Kinia?
Zrobiłam mu jumpscare'a, on nawet się nie przestraszył.
No bo bardzo już zbyt spocony jest, żeby wiesz, żeby takie jumpscare robiły na nim wrażenie.
No, ja się nie boję.
Dobra, Barto, chodź, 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 chodź.
A jest ulepszarka.
Gdzie?
No tutaj.
Tak? Skąd ty? A, bo pewnie znasz cyfry na pamięć, no przecież, no dobra.
Bo piszę dziewięćset czternaście. Tysiąc godzin.
Nie przyznawaj się, Barto. Otw- odpal mi, Barto, proszę.
Kinga ci odpala.
O, dziękuję, Kinia. No tak, bo ty wolisz dosłownie stać i nic nie robić. Taki twój gameplay właśnie. Barto musi tam odpalać. No.
Jak będziesz grzeczny, to dostaniesz kartę.
Będziesz grzeczny, to się wydostanie z nami.
No właśnie.
<laughs>
Prawie bym zapomniała wyrzucić karty.
Możecie w ręku trzymać, się powinno ulepszać.
Tak, dobra, ja mam już piątkę. Czekam jeszcze na Kinia.
Ja jeszcze nie.
<laughs> No i możemy... Co za dźwięk?
Nie, nic nie słyszałem.
Podejrzany. Tak. Dziwny dźwięk.
Na razie nie dam ci karty, Barto, bo
Już? Dobrze.
Okej.
możesz pójść po broń i nas zabić. Ale jak ci zaufamy wystarczająco, to ci dam kartę.
Pamiętasz, Barto, gdzie miałam wyjście?
No okej.
Bo mieliśmy tam chyba gdzieś, no.
Yy, gdzieś tam było.
Tutaj. O tu, dobrze.
Macie broń też jak coś.
Dobra, niepotrzebna nam broń.
A, no.
My jesteśmy pokojowe.
Myślisz, że my umiemy w ogóle używać tej broni?
Ty też, Barto.
Zresztą po co nam w ogóle broń, jak mamy mężczyznę, który nas obroni?
No właśnie.
My jesteśmy mózgiem operacji, ty jesteś jakby fizycznie. Fizyczną częścią.
Mięso armatnie.
Nie, ochroniarzem.
Nie, po prostu będziesz nas bronić swoim pięścią.
O,
O, hejka.
Widzieliście może karty jakieś?
No, my mamy na przykład w ręku.
tak, mamy o piątki.
Jakie?
Piątki.
O, to chodźcie tutaj.
piątki.
Tak? O.
No. No to co, uciekamy i po prostu, a może chcecie być tymi, e, kl nie klasami D, tylko chaosami.
Tak.
No ja jestem skłonna do negocjacji.
Różnicy.
No, tak,
Tak?
Ale pokojowo ogólnie, A B.
serio. No. A zamkniemy to?
No to chodźcie, Broni was skujemy.
Okej, to weźcie. Tylko ja bym pozamykała drzwi za nami.
Dobra.
Może, może zróbmy to po ten, w sensie w entrance'ie już. Skucie.
No dobra, dobra, tylko wezmę broń, żeby móc was skuć.
No dobra, żeby można to zamknąć, bo ja nie ufam.
Czerwona karta.
Dobra. Czerwona? O, dzięki.
Chodźcie, chodźcie.
Gdzie? O nie, ty złodzieju.
No widziałem. O.
O nie! Nie! Ale przypał.
No nie.
Co za...
A Kinga w ogóle, a Kinga w ogóle dostała rykoszetem.
Ojej, ale to było przykre. To jest w ogóle ten... A tylko my żyjemy i...
Stałem za ścianą i słuchałem, co wy gadacie.
Ja nie mogę.
Wracamy do gadania.
O, siema.
Idę robić plugin, pa.
Aha.
Pa. Czterech w heavy, jeden ochroniarz, trzech e, klasy D. Badnikaro na ochroniarzu, na ochroniarzu.
Właśnie widzę.
No. Dobrze, kto jest tym? Ilia jest. O, Ilia, dasz tarczę, proszę?
Oczywiście, że tak.
O, dziękuję bardzo. No to, to zamknąć, bo ja nie ufam.
Ała, ja ginę. Mam cztery H P.
A Wicher już nie jest kolejny raz? Jak się z C P-kiem coś za dobrze.
Jestem.
Za dobre R N G chyba ma.
Nie, ja nie lubię grać, ja sobie zawsze tego daję na zero te S C P-ki, bo nie lubię nimi grać. No Karo.
Nimi czy nim? Pieskiem czy S C P kami?
Nie, ogólnie S C P kami, bo są nudne.
A, to zamknąć, bo ja nie ufam. To zamknąć. No i jeszcze Wicher mi głos powtarza, no co za... Co za niesamowite.
A to nie twój.
Ja nie chętnie bym zjadła jakieś ciało, bo mam czarno-biały ekran.
Nie mój. A, no to trzeba Badnikaro, no niestety.
O, granat.
No to zamknąć, bo...
Gdzie wy jesteście?
W entrance'ie.
Entrance.
Czaję.
I w entrance'ie są. Dobra, trzeba go zjeść.
O, jem sandwicha. No i git.
Zasada entrance.
O, witaj.
Ale mi mało dał
Entrance?
Ej, ej. Zabijmy go, mamy
Trzy ciała chyba będę musiała zjeść.
Obronię się trochę, ale tylko trochę.
Nie
Masz tarczę przy okazji rzucić? Masz tarczę przy okazji, jak masz.
Jeszcze nie mam.
Dobrze.
Teraz mam.
Jest, dobra, uciekamy jednak.
Dobra, i idźcie za nami jakby. Bo my ich gonimy, my ich gonimy.
W interkomie?
Gonimy.
Ja
Nie mam pojęcia, ale ich jest tutaj dużo. Trzech.
Nie no, trójka była.
Trzech jest.
No ale był ten dziwny interkomu.
No, trójka jest.
No, idą do heavy.
A, raczej do heavy.
No, heavy już są.
Ale dupą kręci ten, ten, mm. tam, nieśmiałek. Tak śmiesznie chodzi.
to zobacz.
Mamy nieśmiał... A no tak, Kuba jest nieśmiałkiem.
Są w mikrohidzie.
To mikrohidzie. Więc...
Wiksa!
Ja.
No i co teraz?
Więc można coś tam w mikrohidzie.
Hubi ma.
Okej.
Idziemy i będziemy... Będziemy kwita, dobra?
Okej. Oni mnie nie słyszą, ale im odpowiadam.
No tak.
A.
O kurczę, użyją chyba tej...
Ja jestem już blisko.
e, Pałki, no. O, użyją pałki.
Kurwa, nie